A my mōmy specjalnego gościa, słuchajcie.
Dobrze. Tak, bo to się dzieje na żywo, nie? Jest scenariusz, owszem, ale nie wszystko.
My tu sōm tyż flexible. Wiecie, co to znaczy?
Flexible, ja.
Elastyczni. Patrzcie, my sōm tyż
elastyczni. Ty, ôn prawie te, pani Bogusiu, ôn prawie te mikrofōny posprzątoł, jak
wy macie gŏdać. No nie, jŏ dōm swōj, jŏ dōm swōj.
Dobrze, dobrze.
Proszę się przedstawić.
Nazywam się Bogusława Massalska. Współpracuję z Kreatywnymi Seniorami, gdzie szefem jest pan Henryk Kaletka, który tu stoi i filmuje, i również jest autorem wielu, wielu wierszy w języku polskim i niemieckim.
właśnie tu
I brawo, i pani powie wiersz, nazywa się W gronie przyjaciół.
W gronie przyjaciół, autorstwa.
A my sōm co? My sōm w takim gronie przyjaciół i tyn wiersz jest absolutnie na temat i ô czasie.
No my sōmy. A Ela, ty być może nie wiesz, bo jŏ to w ostatniej chwili się dowiedzioł, że wiersz jest autorstwa pana Henryka Kaletki, który tutaj też jest z nami. To co, pani Bogusławo, jest pani gotowa? Możemy troszkę tutaj bardziej centralnie, żeby pani było tak dokładnie widać. Specjalne brawa dla pani Bogusi.
To nie pozostaje mi nic innego, tylko przeczytać pięknie Państwu ten wiersz, którego autorem jest pan Henryk Kaletka. W gronie przyjaciół. Jak miło w gronie przyjaciół być, chwytać ich ciepłe dłonie, pełną piersią radośnie żyć, z ufnością patrzeć w nowe przestrzenie. Przyjaciela słowo rozproszy smutki, doda odwagi i nadziei. To taki promyk malutki w tym naszym życiu epopei. Czasami nawet pogłaska po głowie, jak matka w dalekiej przeszłości. Niejednego z nas przejdzie mrowie tego uczucia bratniej miłości. Bo człowiek wśród przyjaciół żyć musi. Znika twarda życia trwoga. Sercem na nowe wyżyny się wznosi i czujnie nieprzepastną bliskość Boga. Dziękuję.